Jestem koło <clears throat> skałki. Tu nie widać dokładnie tych wieży. Muszę trochę odejść, prawda? Teraz już przez zieleń widać wieże skałeczne. Tutaj lata wysoko, prawda, balon. Widać diabelskie koło, prawda? Proszę Państwa, wierzbę płaczącą. Ten hotel od dawna nieczynny. I tutaj to centrum y, kongresowe, prawda? I słońce za, za następnym drzewem i kościół na Dębnikach. Jestem właśnie, jak mówię, koło skałki i koło mostu Grunwaldzkiego, na takim tutaj skwerku, gdzie można eleg- elegancko sobie chwilę wypocząć. Tu w pobliżu są szkoły, dawna szkoła żydowska i ośrodek żydowski, prawda, niedaleko skałki. Ale proszę Państwa, dzisiaj nareszcie mamy piękny, spokojny, słoneczny, dość ciepły i bez większego wiatru dzień. Więc nareszcie jest ulga dla ciała i ducha. No i dlatego, prawda, tutaj robię taką małą migawkę, a widać, że balon teraz powoli, powoli opada, prawda. Tam widać, że grupa ludzi w koszu siedzi, prawda. No i można spokojnie wypocząć. Tu nie ma za dużo ludzi, trawa nie jest tutaj koszona, więc na pewno różne żyjątka sobie tu funkcjonują i rośliny. Więc taka, <clears throat> taka mała migawka z pogodnego Krakowa. Amen.